W Komendzie Miejskiej Policji w Suwałkach oczekują na nich głównie dzielnicowi, ale także w godzinach siódma trzydzieści, dwunasta trzydzieści koordynator do spraw niebieskiej karty. Będzie, będzie można też uzyskać pomoc psychologiczną. Od godziny dwunastej trzydzieści do piętnastej trzydzieści kierownik rewiru dzielnicowych. Także dzielnicowi pełnią dyżury. Szczegółowy grafik, kiedy jaki dzielnicowy pełni ten dyżur, jest na naszej stronie. I także dzielnicowi w powiecie, w naszych posterunkach policji.
Skąd pomysł, kiedy ona się zaczęła, bo wiem, że jest to kontynuacja i przede wszystkim jak wyglądać będzie pomoc ofiarom.
Znaczy, pomoc ofiarom będzie polegała na tym, że dyżury pełnią dzielnicowi. Codziennie dokładny grafik pełnienia tych dyżurów jest na naszej stronie internetowej. W godzinach od dzisiaj do piątku włącznie dyżury będzie pełnił koordynator niebieskiej linii, tak zwane, czyli od siódmej trzydzieści do dwunastej trzydzieści, a od dwunastej trzydzieści do piętnastej trzydzieści kierownik rewiru dzielnicowych.
Że jest to kontynuacja. Czy zeszłoroczna edycja spełniła oczekiwania?
Mam nadzieję, że spełniła oczekiwania społeczeństwa, bo do nas do komendy właściwie zgłaszają się ludzie ze swoimi problemami przez cały rok i jakby nie zauważamy nasilenia podczas tygodnia pomocy ofiarom przestępstw. Także, ale mamy nadzieję, że osoby, które nie miały śmiałości, jak gdyby odwagi, bądź też nie wiedziały, że mogą przyjść z zapytaniami, zgłoszą się do nas w tym tygodniu i uzyskają pomoc.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.